Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej grze, którą dzisiaj przetestujemy. Nazywa się Prop and Seek, czyli tytułowy prop hunt a la Garry's Mod, ale nie Garry's Mod. Ze mną są takie osobistości jak... Tutaj wybieramy na początku przedmiot, w którym chcemy być. Pierwsza runda będzie taka mocno, bym powiedział, testowa. Ze mną są takie osobistości jak sanitariusz,
Siemanko.
e, shuter,
Siema, siema.
e, V G Z,
No.
zytter oraz kryxos.
Cześć.
No siemka.
Dobra, już tam nie gadaj więcej, graj.
Dobra, i teraz tak.
<laughs>
Jak to przystało na prop hunt, oni już szukają, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze...
Chyba jest... No chyba jest maksymalnie dwóch hunterów chyba może być.
dziesięć sekund.
Ja pierdzielę, to przecież nie ma, ja się tu nie ukryję nigdzie. To nie ma żadnego sensu.
Dobra, no, no muszę, no muszę taką słabiznę wziąć. Dobra, może będzie w sumie git akurat.
Dobra, może...
Let's find this gałgany.
Ja pierdzielę, dobra, jakoś tak się ukryłem gdziekolwiek. To jest generalnie, krótko mówiąc, taki typowy prop hunt, czyli jedna drużyna. W tym przypadku właśnie, kto jest róż, to jest ten A. V G Z, zytter i kryxos. Wy jesteście teraz poszukującymi?
Nie.
To czy tak...
Tam jesteś
Na górze pisze ilość
Nie.
Przecież widzisz.
szukających i...
Patrz, e, szukajcie.
Ja i sanitariusz.
Ale kto, ja nie wiem, kto jest ze mną w ekipie, kto jest ze mną w chowających
No widzisz,
Ja z sanitariuszem szukamy.
Podświetlają ci przecież.
A faktycznie jest kryxos i V G Z.
Tutaj jest. Hmm.
No, ciekawe, czy znajdziecie. Tak się dobrze uk-, jeszcze poczekaj, V G Z, zytter.
Hmm, ciekawe.
Poszło.
Ej, poczekaj, to były cztery, to czterech chowających jest się, o kurde. To
No,
Ej, a kto tak lata tutaj?
chowających jest się więcej.
A, to
Tak, to tak gra, tak, to tak gra.
O nie,
Po prostu się nie spodziewałem.
No kamera jest śmieszna w sumie.
szukający są wszędzie.
Ale można zdradzać kamerą.
Hmm.
No, nie wiadomo, gdzie można być, co nie?
O!
No ale kamerą, ej, ale kamerą nie...
Ja się nigdzie nie pokazuję, ja tylko latam za tobą.
Kamerą nie zdradzaj, kryxos, bo to, że latasz sobie tam kamerą, to nie znaczy, że masz tam zdradzać wszystkich, no.
A, czyli Dobra, okej, spoko.
Szukaj, szukaj.
No właśnie.
Nie no, ja na ciebie patrzę.
O,
Co?
Zmiana propa.
Dobra, chodź sanitariusz, chodź, pokażę ci, gdzie oni są, chodź, chodź.
A, zmiana propów jest co jakiś czas.
Zmiana propa
Ja cię kręcę, nie wierzę.
Oj, oj.
O! Idealny prop akurat. Dobra, dzięki. Gierka po mojej stronie.
No ty... Chodź tu. Ty mały, ty kurczę. Wracaj do...
Nie wiem, czy mogę jakoś zablokować strzały. To...
To się da połączyć, to się da połączyć, czekaj.
Ej, po prostu łapiesz to?
Dobrze.
O, dobre, dobre. Dawaj.
Okej.
No, ale wiesz, że musisz to zrobić. Ale to do góry, do góry.
Nie tym
Najgorsze jest to, że nie można za bardzo
Dawaj.
Ej, oni gdzieś latają, uważaj, uważaj, patrz, patrz, patrz,
obserwować propów, bo...
Bo kilka, możesz, wiesz, że masz kilka razy złożysz, gałganie?
patrz, patrz, na górę. Oni się tu
Tak?
No.
Gdzie te gałgany się schowały?
O, faktycznie.
No.
Ej, oni gdzieś tam są, czekaj.
No, szukajcie, a
ja
szybciutko.
znajdziecie.
Ej, ja mam coś tutaj...
Dobra, jest git.
Ej, no, oni są tutaj chyba w tym domku.
Dobra, easy. <laughs> No, nie wiadomo, gdzie jesteśmy teraz. Nie wiadomo, ale musisz się zastanowić.
Czy ja mogę to-
Możecie być wszystkim.
Ja bym mogli, możemy wszystkie, ja bym poszedł na przykład do ogródka, się przeszedł po ogródku, co nie?
<laughs> Idealne.
No.
Tylko nie ruszaj tych śmieci, ruszaj tych śmieci, nie ruszaj tych śmieci.
Gdzie możemy być, co nie? Nie wiadomo.
O, gdzie możemy być?
Hmm, widzę jedną podejrzaną rzecz tutaj.
Jak użyć V G Z, tego nie rusza?
Jaką widzisz podejrzaną? A wow! Ale to zabolało mnie!
<laughs> Ym, no cóż,
Ja cię kręcę. Za, załatwili ciebie też? V
No nie.
nie byłeś
G Z?
Nie.
podłączony do linii energetycznej, to było podejrzane.
Ej, V G Z, jakim cudem ty przetrwałeś to?
<laughs> To nie zauważyli mnie.
On tam jest, tam.
Ej, ty byłeś cały czas do mnie przyczepiony, czy mi się wydawało?
Tak, tak.
O kurde, V G Z!
A gdzie ich zabiłeś? Gdzie go dopadłeś? Gdzie go dopadłeś?
Ale to zrobiłeś genialnie.
<gasps> Uciekł nam! Tutaj zabiłem Bladiego, więc tam uciekł. <laughs>
O nie, trzydzieści sekund. Are on fire.
O, dostaliśmy speeda.
O kurde.
Uhuhu.
No, co to, co to się stało? Teraz możecie strzelać ile chcecie chyba.
Szukaj.
We are very speedy.
Co?
dwadzieścia sekund.
Szukaj karabinu i
Nie tracimy życia.
Gdzie ukrył się W G Z?
strzelaj do
Potężny W G Z.
Widać mnie przy ścianie? Zobacz.
No nie widać, co to jest tak dobre miejsce, żeby się zestrali z
No, to jest idealne miejsce.
Jak załatwiłeś ich. Ja cię kręcę, W G Z.
No nie!
Załatwiłeś ich na
Znaczy mi się mogłeś
No
cacy.
przyczepić po prostu?
Cyganie, ty!
jak to?
Tak.
A, bo możesz sfrizować.
<laughs> Ale nas porobił.
Ale ich załatwiłeś, po prostu jest dobra.
No łatwo, łatwiutko.
Teraz, ej, to ja, ja chyba szukam sobie props. A, healing,
Co ja
Ja też szukam.
dobra.
wybrałem za głupiego dropa? Propa.
O nie, to, to nie był dobry wybór.
Jezu.
Ej, dobra, z kim ja jestem szukającym?
No, ja tak samo.
Ze mną, ze mną szukasz. Dwóch najlepszych zostało, tak.
V G Z-em? Dobra, V G Z, taki, musimy w takim razie wykorzystać nasze wszystkie szare komórki i odnaleźć ich wszystkich. Ja mam pamięć absolutną, więc wszystko.
Za, wiesz co, zapamię ja zapamiętam już każdy element mapy, więc mi tak naprawdę nic nie znajdzie.
No, ja też mam pamięć absolutną, więc niestety to e, spontaniczne propy leżące na środku mapy, to za nas nie zadziała,
To.
Ostrzegam, jestem mistrzem, jestem nieznajdywable.
sanitariuszu.
Ja też jestem nieznajdywalny.
Tutaj stoją przed nami, Bladi, stoją przed nami sto procent.
Stoją przed nami? Dobra, nie, nie, na pewno nie. Poczekaj, sprawdźmy to, uwaga.
O Jezu, masakra w ostatnim momencie.
No tak, jako szukający mamy kilka broni.
Ale
Mnie na pewno nie znajdziecie.
Zostaw, to nic nie jest.
nie wiem, tak po prostu profilaktycznie strzelić, dobra.
Mamy kilka broni. W ogóle jak, jak uderzymy nożem w powietrze, to tracimy życie. To jest w ogóle śmieszne.
Serio?
<laughs> No, uderz sobie nożem.
O Boże, co za bezsens.
Dobra, a mogą być tu wszędzie, co nie? Musimy być ten, ostrożni.
A ja pa, bladi, chodź tu,
Mogą być... Pokaż,
Tutaj nic nie
bladi.
pokaż, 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 pokaż już.
ma, tutaj nic nie ma,
Bladi.
Pokaż, pokaż,
zostawcie mnie.
Ej, powiem wam tak, bo dam wam podpowiedź, tak?
pokaż, ile tam.
Proszę wyjść z mojego wagonu.
Jesteśmy blisko siebie, nie?
Tutaj nic nie ma.
No, faktycznie.
Proszę wyjść z mojego wagonu.
Świetnie się ukryłeś, w ogóle cię nie widać tutaj.
Dobra, gin.
No, króciutko.
A, kryku, tak.
Hej, i zostaję tego śmieszną kamerką, co nie? <laughs> To jest dobre akurat, dobra.
Dobra, w śmieciach nikogo.
Pał.
Co? Czekaj, co?
To? Coś ci się śmieci nie zgadzają? Za dużo?
Coś mi...
No ta trawa jest podejrzana, rzeczywiście.
Nie, dobra, to stawiamy. Stało to.
Nie, tu nikogo nie ma, co ty?
Tutaj nie ma też nikogo.
Oni by się tu nie schowali.
To trawa jest podejrzana, jest za
Eee...
Ej, mi się wydaje, chodźmy do środka, tam na pewno będzie coś
słaba.
Tutaj jest norma.
podejrzanego.
Czekaj, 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 czekaj.
O, sanitariusz się zbyt cieszył,
Nie, dobra.
No, sanitariusz niebezpiecznie.
coś. O, coś się zbyt cieszył chyba sanitariusz. Tak mi się wydaje.
Czekaj, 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 czekaj.
Cienkasz po cie... Stąpasz po cienkiej linii.
Sanitariusz się coś za bardzo cieszył chyba.
Albo biegnie za nami, albo coś. Czekaj.
Bo on się bawi w
Nie, to ja latam
Dobra,
baletnicę.
za tobą V G
Dobra, ale oni teraz muszą się
no już będę prop,
Z.
zamienić.
rozglądaj się. Czekaj, widzę, widzę, dobra. Tu jest.
Śmietnikiem?
A nie, czekaj, co? Ten śmietnik przed chwilą przy... Co?
Ej, dobra, muszę się zamienić teraz. Obserwuj.
Dobra, widzę go.
Tak, widzę go, szybko za nim! <laughs> Nie
Nie
Wciąż jestem
wyszło!
ma tak.
nieznajdywable.
Ale poczekaj, to jeszcze fa-, fa-, ten sanitariusz został.
Sanitariusz, zobacz na mnie.
Czekaj, czekaj, czy jesteśmy tu?
Kto został jeszcze? Dwie osoby chyba zostały.
Ja i sanitariusz.
No, jeszcze dwie osoby zostały. Na górze masz licznik, ile osób zostało.
Mi się wydaje, albo...
Poczekaj, jak? Czyli kto? Shuter?
Nie, ani to, ani to.
Podpowiem, iż jestem blisko wagonu, w którym ktoś wcześniej był.
Mieliśmy sobie... Dobra, później.
Blisko wagonów.
Konfident, shuter, co robisz? Jak wyłączyć czat?
Eee, tutaj akurat nie zapamiętałem rzeczy.
Kurde, blisko wagonów. Ja ej, powiem ci, że ciężko tutaj znaleźć. Nie, no to muszą.
Jest taki żółty wagonik na zewnątrz.
I mówisz, że coś z żółtym wagonikiem.
Motywek.
Tu gdzieś jest. Mi się wydaje, wiesz? Tym żółtym wagonikiem,
Mówisz?
Gdzieś tutaj jest
no.
Dobra, czekaj, czekaj.
coś podejrzanego.
Nie, to nie jest to.
Nie no, tak to będzie za trudno. Chyba, chyba muszę się przemieścić, bo tak to nie macie szans.
No, trochę, trochę chyba to będzie za trudne.
No.
Pewnie gdzieś tam pod tym
A co, tak się schował?
No, schował się nieźle.
siedzi czy coś.
O kurde.
To jest najlepsza kryjówka ever.
Na drzewo jakieś wszedł pewnie, czy coś takiego.
A pobawmy się!
No, dawaj jakąś podpowiedź. Gdzie jesteś?
Czekaj, bo tam ucieka.
No, wagonik, wciąż, wciąż wagonik.
O nie, strzela mnie!
No tak.
Oj, sani.
Pomocy!
Masz sanitariusza, bierz gałgana.
Ta jest tutaj. Uciekł.
A, uciekam stąd.
Biegnie dalej, tu jest.
<clears throat> Dobra, załatwię to szybciutko.
Panie. <laughs> Nie złapiecie mnie nigdy, nie ma opcji.
Kurde, nie mogę w niego trafić. Trafiłem.
Zdech.
O.
Dobra.
Dobra. On jest tutaj gdzieś.
Dobra, gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj jest. Dawaj.
Podpowiem wam, że jestem blisko śmieci.
Drzewo? Nie. To śmieci.
To śmieci.
Nie, to nie to.
Może z drzewem po prostu.
To też nie to. Czekaj.
O. Bladi, jesteś jego najbliżej, jesteś najbliżej jego.
No, Bladi, jesteś blisko.
O, jest tutaj! Jest śmietnikiem! Brez go! Nie mogę w niego trafić! Jest!
Jest!
Trafiłem! Nie, nie, nie trafiliśmy w niego!
Oh yeah! Porobione!
Zrobił to.
Ale znaleźliśmy, więc to się liczy.
Tak, znaleźliśmy, ale trochę zeszło.
Dokładnie.
Oficjalnie wygraliśmy.
Przegraliście jesteśmy.
No, teraz ja szukam.
Znaleźliśmy, więc oficjalnie wygraliśmy.
Dobra, czas najwyższy się...
O, chowam się znowu.
O kurde, ale to będzie dobre.
Ty, Bloody.
Ale ma... O nie, nie, jestem po prostu najlepszym propem na świecie, nie?
Ale to będzie dobre, patrzcie na to.
O Jezu, Bladi. Czekaj, ja ci podyktuję ci.
Easy.
Czekaj. Ej!
To dawaj do rogu, do rogu dawaj, do rogu dawaj, tak samo.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj.
Ej, ej, zobaczcie, czym ja jestem, nie?
Tutaj koło mnie, no. Możesz.
O nie, zobaczcie, jestem. Chodź, obok mnie stań, bądź, będzie beka w ogóle. Ogie, y, shuter, shuter, chodź do mnie.
Eee...
Shuter.
Dobra, no
Kim w
Chociaż nie, to był...
dawaj, dawaj, gdzieś tu
ogóle szukam?
Tak.
stań.
Ej, dawajcie, chodź.
Pod Zytterem.
Mhm.
No dobra.
Hmm. Co się Zytter nie odzywasz?
Finalnie.
Dobra.
Tylko jest taki jeden problem, ale to zaraz zobaczymy, czy faktycznie to nie będzie problem.
O, jaki problem? O czym ty mówisz, V G Z?
Dobra.
Dobra. Nie, nie macie szans teraz, przede mną się nie ukryjecie.
Very tactical.
No, jesteś pewnie Sokolej z rok, co nie?
A nie.
Tak na ciebie mówią.
No.
Czekaj, nie patrzą.
Pewnie, Sokoli z
Nie, dobra.
Gram na kierownicy, to daje plus dziesięć do widoczności.
rok. No, o nie! No to nie mamy żadnych szans, on gra na kierownicy.
To jesteśmy skończeni.
Ej, zobaczcie!
Dobra, nie spojrzeli nawet na to wagon.
O, patrz! Ej, cicho, teraz nie ruszajcie się!
O.
Nie ruszajcie się, cicho. Dobra. Kryxos, nic nie widziałeś.
<laughs> Nic nie widziałem?
<laughs>
Co?
To jest zrobienie wody z mózgu.
A. O kurde.
Kryxos, podskocz. Czy to ty? Co? Bo nie wiem, czy to Kryxos. Nie, to nie ty.
Nie, to chyba nie ja.
Kto to jest? Kto to jest?
Kto, kto jest drugim shuterem? Poczekaj, shuter jest tu.
E, ja jestem jeszcze.
Zytter jest drugim szukającym.
Czyli Zytter jest, tak?
E, w, pod, wróć z powrotem do śmietnika. Zytter.
U?
Dobra, dobra.
Nie, to nie.
Tak?
Czekaj, czy to nie jest za dużo śmietników?
O.
No, gdzie możemy być, co
Do, dobra, Kryxos też tu jest. Kryxos,
Hmm.
nie?
No.
Kryxos pięć kroków w przód, tylko patrząc w auto. To znaczy, no to nie są auto.
Patrząc w auto.
To nie są auto, to są takie wraki bardziej, no. Podej, pięć kroków w przód.
No dobra. Nie?
Teraz e, o dziewięć... Przestań ruszyć tą myszką. Patrząc się w wrak, o dziewięćdziesiąt stopni zrób
No.
Ten, nine, eight, seven, six, five,
e, ruch w lewo. Tak? I teraz dziesięć kroków w przód.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
four, three, two,
A teraz wyciągnij łopatę i zacznij szukać skarbów.
I powiem ci, że tam nas nie ma.
No.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs>
Oh yeah!
Oj.
O, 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 zarąbisty prop, ale ja mam farta dzisiaj, nie? To jest po prostu piękne.
<laughs> Ty, bladi, patrz.
No właśnie,
O!
Nieznajdywable.
co żeś ty zrobił?
No nie, dobra, to jednak takie czarne było. Hmm.
Ja pierdzielę, ale głupota, stek
Chyba.
To bardzo źle zabrzmiało.
bzdur po prostu.
Kurde, gdzie wy jesteście?
Nieważne. Nie możesz ten, gdziekolwiek jesteśmy, nie interesuj się tym. A szukałeś w środku już tego?
No.
No.
<laughs>
Dobra, teraz jest perfekcyjnie.
No, szukałeś w środku.
Hmm.
Kolego przy wagoniku, proszę zostawić mój wagonik. <laughs>
To jaki twój wagonik?
Naprawdę? Nie.
To jest mój wagonik, proszę go zostawić.
Mój wagonik.
Kurde, zaraz zginę od tego.
Ale powiem ci V G Z, że ty się tak pro, pro ukryłeś, co nie?
<laughs> Przecież nic tu nie ma.
Ja to
No.
Da, dajmy im trochę czasu i zacznijmy
profesjonalista jestem.
Dobra, podpowiem wam, że jest na dworze, bo nie szukajcie w środku, bo wy chyba cały czas po środku chodzicie.
uciekać i ruszać się.
Na dworze gdzieś jesteśmy.
Hmm.
Skupcie się, na dworze, no. Zaraz damy wam kolejną podpowiedź, bo będzie mało czasu.
Powinniście zostać drwalami, to na pewno.
Dobra,
Dokładnie, to jest podpowiedź.
Czy wy żeście powłazili w drzewa?
podpowiem wam, że to... Dobra, gdzieś bliżej respa, no bliżej respa, dawajcie, podpowiedź, bo mało czasu jest.
Blisko respa.
Blisko respa w miarę, no, gdzieś blisko respa jesteśmy, dawajcie. Jak się respicie się tutaj...
O, drewno!
O, znaleźli drzewo shootera.
Co?
O nie, widzą mnie!
Drzewo?
A, załatwię. Dobra, to jeszcze zostało wam, no jeszcze trzy osoby raptem. <laughs>
Jabłko spadło z drzewa, dalej niż drzewo.
Dobra, ale wszyscy są w jednym miejscu. Wszyscy są w
seconds
Panowie,
jednym miejscu.
remaining.
czasami tak się mówi, worek na łeb i za ojczyznę, nie?
No, gdzieś, gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, co nie?
Dobra, jest beczka.
No nie, zabili mi od razu!
Ale cię szybko wyeksterminowali.
Twenty seconds
Są potężni.
<laughs> Nie ruszaj ta się, pany.
remaining.
V G Z, ty po coś ty ja się ruszałeś akurat?
O, Kryxos.
Miałeś taką dobrą kryjówkę. Ale nie
No jest dobra.
Ale oni są
wyczaili.
Ten seconds.
upośledzeni, masakra.
Hmm.
<laughs>
Jest, jest dobra
Ej, wy jesteście naprawdę
No.
Nine, eight,
upośledzeni jacyś.
Gdzie możemy być?
To chyba nie tutaj.
seven, six, five,
No kurde.
Wiem. <laughs>
Ej, nie,
Serio? Really?
Tutaj! Nie, dobra, to amunicja.
Dzień dobry.
Kryxos!
Serio?
Co?
Naprawdę?
Kryxos, serio?
Naprawdę?
O kurde, no to
Nie, nie.
Naprawdę?
nieźle.
Hmm.
Wy jesteście jacyś...
Eee,
You made my day.
O kurde, jakie to było dobre.
O, szukane jesteście, pany.
No co jest?
Ja pierdzielę.
Ej,
Kto ze mną
eee,
O.
szuka?
o kurde, zytter, czym ty jesteś?
thirty seconds remaining.
Zytter.
zytter! Weź, o właśnie, ustaw się tak, o tak się ustaw.
Dobra.
O, i tak jesteś prawie invisible, tak?
Bladi, <laughs> co myślisz?
twenty
Kto jest ze mną
Co ty,
seconds
Hunterem?
V G Z?
remaining.
Dobry pomysł. A ja muszę gdzieś tutaj chyba ten, bo...
Czekaj, albo inaczej, inaczej.
V G Z, ty jesteś ze mną? Nie, wróć. Shuter, ty ze mną
ten
O!
szukasz, nie?
seconds remaining.
Tak, ja jestem z tobą.
Jest idealnie.
Nine, eight, seven,
O, dobrze, <laughs> robimy ich, nie? Raz, dwa.
Znowu szukane.
Gorzej jak mi się prop zmieni.
six, five, four,
Pamięciuwa, pamiętaj, nie?
Pamięć doskonała.
three, two,
O nie, to
Dokładnie.
Niestety mam amnezję, więc pamięciowa nie pomoże.
sanitariusz szuka. Sanitariusz i ten szuka, a oni mają a pamięć absolutną.
Uuu.
No to
Dokładnie.
No to przegraliśmy.
koniec.
Tu, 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 tu,
Oni
Oj, Bladi powinni
tu, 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 tu,
pamiętają o wszystkim.
zobaczyć, gdzie ja jestem.
tu, tu. Tu, tu, tu,
No to
Nie, oni na pewno wleźli do
tu, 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 tu.
koniec.
budynku.
O nie, patrzcie, jak oni spoglądają na nas. O nie, au, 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 nie strzelaj, nie, nie strzelaj tego.
Aha, aha, czyli gdzieś tu jest, czekaj, czekaj.
Au, au, au. Uff, ale zytter mnie strzelił.
Tu, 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 tu.
A nie, kto to strzelił? Sanitariusz strzelił w te beczki?
Ja.
Kto to strzelił?
To ja, to ja, to ja.
A sanitariusz nie strzelaj, bo to bolało mnie
No też, cześć V G Z.
Tu, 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 tu.
strasznie.
Tak.
No cześć.
Ej, zaraz oni są na dworze, nie?
No ten już skacze po wszystkim.
Okej.
Jak, jak ten widzi, to znaczy, że jest gdzieś na dworze.
Ej, V G Z, ty jesteś,
Patrzę, ja patrzę dwór, nie?
Co?
Musi gdzieś tu być blisko.
ty jesteś parkour. Nie będę nazywać przedmiotu, ale bym nazwał.
Hmm.
<laughs> Nie wierzę, co wy tam robicie w ogóle.
Ale e, kilka kro kroczek w przód musisz, tak w przód, że tylny przód. O, Bladi, dawaj do nas.
Dobra, nie ruszaj się. Będziemy współpracować. O!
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 Co jest? Co jest?
<laughs> Ej, wiesz co? Wiesz, Kryxos, że jak dobrze to ominiesz, też to zrobisz? Dawaj.
Tak?
Dawaj tu do mnie. Musisz to dobrze, wiesz, wyczuć. Masz podwójny skok, pamiętaj. No. Podwójny skok masz, pamiętaj, Kryx.
ten, nine, eight,
Grasz na kierownicy, powinno ci się udać.
Ojej, oj.
seven, six,
Ojej, oj.
Oj, oj, oj.
five,
Oj.
O nie utknąłem!
<laughs> Co tam się dzieje?
Where is Gałgany?
two, one.
O nie, trzeba zmienić.
Okej.
Okej.
Hmm. Podejrzane. To było całkiem podejrzane. Sanitariusz, chodź tu do mnie na chwilę.
Wszystko jest na swoim miejscu.
Ej, V G Z, chodź tutaj.
Co, coś tu nie gra. Coś, coś tu nie gra.
Wszystko jest na swoim...
No faktycznie, coś tu nie gra, no.
Wszystko jest na swoim miejscu.
<laughs>
Eee.
Wszystko absolutnie jest na swoim miejscu.
Hmm. No faktycznie, chodźmy stąd, po co, po co, chodź, chodź.
Hmm.
Chodź, pójdziemy stąd. <laughs>
<laughs> Boże, jakie to jest głupie.
Absolutnie nie ma się do czego przyczepić.
Nie no, nic, nic nadzwyczajnego.
Nie no, idziemy, pany.
Nic nadzwyczajnego, co nie?
Co idziemy? Nie ma tutaj nic, idziemy dalej.
No, nie ma przecież tu żadnych propów.
Ty, Kryxos, puść mnie na chwilę.
Przecież nic tam nie ma.
Puść, puść.
To jakieś propy?
Okej.
Nie, w życiu.
O kurde.
Ale outplay.
To nie da się da. Chociaż nie.
A tu, tu dalej
O, ale cię zestrzelił
Co tam, co
się nie da.
snajper.
tam, panie?
Puf, headshot!
Ja cię kręcę. Macie
Ajajaj.
Ja może tu jednak zostanę?
przegwizdane. No.
Szukaj małpaka.
Hmm.
Kryxos, uciekaj szybko.
No to tu mi na kamerę, kto mi tutaj przy kamerze łazi?
Nie no, ja tu sobie posiedzę.
No, to ty jesteś, to jesteś super agent, co nie?
No.
Gdzie jest reszta gałganów?
Dobra. Ciekawe, gdzie może być Bladeusz, co nie? Gdzie mogłem się ukryć? Podpowiem, że jestem czymś bardzo małym.
Boże, jakie to jest głupie.
No. <laughs> Jestem ba...
Jesteś mrówką? <laughs>
Kryxos, może nie przestań...
Thirty seconds
No,
O kurde,
remaining.
gdzie ja mogę być?
dali, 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 dali.
Podpowiem wam, że jestem na tym dachu, tak, na tym dachu gdzieś jestem. Ale gdzie na tym dachu?
Twenty seconds remaining.
Gdzie? Kryxos, może mi...
Oj!
Kurde, Kryxos, sprzedałeś mnie, ja pierdzielę.
<laughs> No nie!
O nie.
<laughs> A taka dobra kryjówka była.
Tutaj tak nie zdążę tam.
Ten seconds remaining.
Nie!
Nine, eight, seven,
<laughs> Nie wierzą, że można się podsadzać, co nie?
A, kurde, zapomniałem, że to jest na podstawie Gmoda.
six, five, four, three,
<laughs>
No.
two, one.
Ajajajaj. No nie wyszło im, no nie wyszło.
Shuter, co ty zrobiłeś?
Ale to było dobra. Ja cię kręcę, ale to była dobra runda.
Fuck!
Ale ty byłeś jakimś tym, kurwa, musiałem zmienić z gazetą.
Ale kryjówka piękna.
No, on był gazetą, ale ja byłem wielkim kontenerem.
O, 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 o,
<laughs> To było tak
Ile minut
o.
dobre.
masz, Bladi? Ile jeszcze?
Nie, ja wygrałem tą rundę, wy jesteście...
E, siedemnaście minut niecałych.
Thirty seconds remaining.
Dobra, jeszcze z pięć minut będzie.
Nie,
Ej, ale muszę...
Ja zna...
nie, wy, wy to przegraliście, nie? Powiem wam... A nie, kurde, w sumie.
O nie, on jest... On jest, musi być...
Kto szuka, kto szuka ze mną?
O nie, on jest kontenerem!
Twenty seconds remaining.
Mamy przegwizdane.
Dobra, nigdy mnie nie znajdziecie teraz.
Halo, kto ze mną szuka?
E, ja szukam.
Ej,
O nie, Bloody V G Z.
O,
ej, ogólnie Bladi jesteś,
Ten seconds
W, G...
mam najwięcej punktów.
remaining. Nine, eight, seven, six,
Ej, dobra, jeszcze Huntersi ani razu nie wygrali, musimy to zmienić w końcu.
Tak.
Ale nie, skumajcie mnie,
five,
Dobra.
patrzcie na mnie, pany. A nie, wam, dobra.
four, three, two, one.
Dobra, wygrywamy to na easy.
No easy, zobaczymy.
Pamięć absolutna to się nazywa, dobra.
Pamięć absolutna, co to jest? To jest oryginał, to jest też oryginał, e, to jest oryginał.
No, widzę, że pamięć absolutna, nie? <laughs>
Hmm.
No, Bożeż ty. Dobra. Mm, pamięć absolutna.
Który z tych?
Co? Któryś z tych? To sprawdź wszystkie. Zanurz się najmniej obrażeń dostaje, co nie?
Dobra. Tak, wiem, wiem.
Jestem ciekaw, czy wzbudzę ich
Dobra, tu jest git.
Nie.
podejrzenia tutaj.
Tak, budzisz.
O!
Bo chyba troszkę tu nie pasuje.
Ludzie bardzo blisko, bardzo blisko są. O nie, nie, ej, Bladi, co? To Bladi? Nie, to chyba V G Z.
Wiadomo kto, ale wiem, wiem, że gdzieś tu jesteście.
No raczej nie.
Czuję was, wasz zapach.
Ja też troszkę nie pasuję, ale...
O, a kto tu obok wagonu chodzi? O, dzień dobry, to pan V G Z, tak?
Podpowiem, jestem na mapie.
Nie, ja mnie nie ma obok Bladi musi być.
Jesteś na mapie. Ej, oni może są na mapie? Co to może znaczyć? Co to może znaczyć? V G Z, masz jakieś przypuszczenia, gdzie mogą być?
Nie, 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 sprawdziłem respa.
Pobawmy się w zimno, ciepło. Antarktyda. <laughs>
<laughs> Biegun północny.
Kurde, mo... Oni mogli się...
No, bo ja powiem, powiem, że mam świetną kryjówkę.
Ja mam najlepszą z was.
Dobra, wiecie co?
Ten,
Na...
Pobawmy się w ciepło, zimno, Pluton.
nine, eight, seven,
Oj, zmiana zaraz.
Dobra, dawajcie jakąś...
six, five,
O, zaraz zmieni. Obserwuj, obserwuj.
No nie!
four,
Tak, tak, tak,
To już nie mam pojęcia.
Obserwuj teraz,
obserwuję.
three, two, one.
będzie dobre. To jest nasza szansa.
Ja pierdzie.
Mogłem czekać, pamiętaj.
O cholera.
Mam trudny wybór.
Ledwie, ale się udało, pany.
Dobra.
Nie!
Nie zobaczę mnie.
Nie!
Co, masz kogoś? V G Z?
Czekaj, bo nie mogę strzelać.
Don't kill me, I am virgin! Shit.
I jeszcze jeden jest tutaj obok. Gdzieś tutaj
A, czyli tu się schowali gałgany.
A, dobrze.
A wiesz, kto się zmienił?
E, taki słupek.
Ej, zobacz mnie.
Słupek?
Ja tu byłem tym, obok. Tutaj widzisz to, tą pustkę?
Ej, tu gdzieś jest. Tu jest.
Holy shit, zostałem słupem.
To jest on. Mam go. Patrz.
Nie, to nie jest on.
Co? Bez sensu.
To nie jest on.
O, a kto tam chodzi obok wagonu?
Cholera, mogą być czym, czymkolwiek.
Zapraszam do mnie.
No to koniec.
Panowie obok wagonu.
Dawajcie jakąś...
Kryxos jest mistrzem.
No, mogą być czymśkolwiek, no.
Dobra, da daję podpowiedź. Jesteśmy częścią czegoś wielkiego.
Cześć.
Kryxos jest najlepszy.
Ej, on jest tu wielkim kontenerem na górze! Nie, no nie wierzę. Ja cię kręcę.
The best kryjówka in the world.
Był wielkim kontenerem na szczycie.
Dobra.
Ło, panie.
Bladi, powiem ci tak, byłeś bardzo niedaleko mnie.
Niedaleko o jabłko od jabłoni byłem, mówisz, tak?
Dokładnie. No w sumie no, blisko drzewa jestem, tak, tak, to prawda.
Mm, dobra,
Ja bym
Ale
Sokolik.
bardziej... Ja, ja, ja bym bardziej kojarzył go z... Z czołgami.
Dobra.
Dobra, dawajcie podpowiedzi, jakieś czterdzieści sekund, a wy nic nie dajecie.
to, że mnie rozjeżdżają, czy co?
Papier.
<laughs>
To, że nie mogą cię rozjechać.
To drzewo nie pasuje. Bladi, sprawdź to drzewo.
Nie, czyste.
No w sumie, no coś, coś.
Dobra. Nie.
Tu się chyba wszystko zgadza.
O!
Podpowiem. Czołg sanitariusza nie rozjedzie, bo jest zabezpieczony.
<laughs> O, ty konfidencie, ty.
<laughs>
Teraz możesz strzelać, nie tracisz życia.
Tak, tak, tak. Strzelam, strzelam, strzelam.
Musi gdzieś tu być, szybko, strzelamy.
Jak z kikusia, jak strzela.
O nie, o nie.
O, trafiłem! Muszę przeładować, zaczekaj chwilę.
Kurde, nie. A tak
<laughs>
I
łatwo.
O, tutaj, tutaj, na ulicy, na zewnątrz, na zewnątrz, szybko, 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 szybko.
outplayed.
Nie, to nie.
No prawie.
<laughs> Ej,
Kurde. Czy byliście jakimiś dobrymi rzeczami pewnie?
ja byłem tutaj, najpierw cegłą było przejście.
<laughs> Ja cię kręcę.
Ja byłem kontenerem na lampie.
Ja byłem jakimiś kartonami, a
O, się kurde.
Nie, no nie wierzę, jakimi
później znowu kartonami. No
Nie,
rzeczami tu można być.
i znowu szukam.
ej, czym ja jestem
O co,
Oj.
tutaj?
sanitariusz? Jak?
Dobra, sanitariusz, wbijaj na to i siupa, co nie?
Upa.
O właśnie, tu na górę, dawaj, wchodzisz tam.
O nie, nie, nie.
I na, o!
Best kryjówka!
No i dawaj.
Kto w ogóle ze mną szuka teraz?
Ja. To jest tak samo
Okej.
Cyk.
ustawione.
O kurde, shuter, no to nieznaleziony jesteś, ja bym powiedział nawet.
Cyk.
Dobra, właź tam, o i się wpasuj.
Nieznaleziony.
O i w to się wpasuj, o, dobre. Szybko! Sanitariusz, nie! Pasowuj się szybko.
Gdzie jesteście?
Dobra, sanitariusz easy, nie znajdą cię tu nigdy.
Zrobione! Do widzenia. <laughs> O Boże.
No.
A ty,
Ojej.
Powiem, powiem ci, kto teraz szuka?
Bladi, masz najlepiej tej.
Ja.
Ja i Zytter.
Kryxos i Zytter. Czyli krótko mówiąc, powiem, podpowiem wam, że sanitariusz jest takim małym obiektem, że wszedł w szczelinę praktycznie świata. No, naprawdę.
Musicie zaglądać w każdy kąt, żeby znaleźć potężnego sanitariusza.
<laughs> Dobra, bladi, wystarczy, bo już...
No.
Podkreślamy potężnego.
Podkreślamy potężnego sanitariusza.
U kogo jest echo?
I podpowiem... U kogoś jest echo, ktoś robi.
Czekaj, ja tu mam coś fajnego.
Tak czy siak, podpowiem wam jeszcze.
Sanitariusz ma jechał.
U sanitariusza przebija.
A, to, to przepraszam, już wyciszę.
Bo, bo i mu podpowiem wam, że w środku są trzy osobistości.
O, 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 już lepiej.
Mhm.
Tak, trzy osobistości są w środku.
No. O.
Taka podpowiedź.
Trzech muszkieterów.
No, trzy, trzech muszkieterów, dokładnie.
No. A V G Z jest gdzieś na respie, ale nie powiem wam gdzie dokładnie.
Jaki gnój.
To nie, bo mu niech mają jakąś podpowiedź, żeby wiesz, żeby nie było tak nudno.
Podpowiem, jestem metalowy.
Gdzieś na respie.
No, to jest podpowiedź. Jest tu i tu.
No, to dzięki za podpowiedź.
Dobra, musiałem się stąd wynieść, sorry.
<laughs>
Ten, nine, eight,
Nie no, gdzie oni
Dobra, będziecie musieli
seven,
mogą być?
teraz zmienić.
six, five,
Nie ma nigdzie nikogo, nie znajdziecie nikogo.
Sanitariusz, zostań, jest dobrze, spokojnie, zostań.
three, two,
Nie, w nie! Byłeś kontenerem.
Zostań.
O cholera, jestem dalej nieznajdywable.
Nie, no nie wierzę.
Nigdy mnie nie złapiesz, lamusie!
Dobra, sanitariusz, użyj magii uciekania, szybko! Teleportuj się!
Hmm.
I ucieka z budynku tyłem.
Pewnie powiedzieć, nie zobaczyć.
<laughs> Załatwiłeś ich, sanitariusz, wykiwałeś tych.
Nie, nie, no.
Shuter, weź stamtąd wyjść, bo to już
Niestety widzieli, czym jesteś.
Kurde, gdzie tu ktoś
jesteś tak bardzo...
Dobrze.
jest?
Jesteś tak dobrze ukryty, że już nie musisz tam jak być.
Dobrze.
Chodź gdzieś tu na środek całej świata czy coś. No.
Nie no, nie mają szans w ogóle mnie znaleźć. Nie mają, nie mają takiej opcji.
No, chodź, tutaj stań gdzieś. No, luz. To nie, nadal jesteśmy trzech jest w środku, nadal podpowiem wam.
Hmm.
Yy, Penaj, czarna beczka.
W środku.
Tak, gdzieś tu w środku są.
Mhm.
Ale gdzie? Widzę, że nie zapamiętałeś, Kryxos, wszystkich rzeczy, a mówiłeś, że zapamiętasz.
Tak?
Czarny?
Ale tak mówiłem, jeden z nich to jest czarna beczka. Chyba, no.
Mówiłeś, że wszystkie rzeczy pamiętasz na tej mapie, no chyba nie za
No nie!
No wiecie,
bardzo.
Dorwał mi
czekajcie,
A, załatwili cię, co nie?
zytter, a ty... A!
No, gdzieś tutaj. Wszyscy są w środku już teraz. Wszyscy są w środku teraz.
Kurde, coś za dużo tych butli.
Dobra.
No, wszyscy są w środku.
Są w środku.
A tak!
No, nikogo nie ma na zewnątrz.
Podpowiem wam... No dobra, w sumie.
Gdzieś tutaj ukrywają się wszyscy.
<laughs> V G Z.
No.
<laughs> To było piękne.
<laughs>
Gdzie jest V G Z?
Nie wierzę.
Nie może, nie mogę podpowiedzieć, gdzie jest V
To było piękne.
A
G Z.
Kryxos, czekaj, odwróć się.
tutaj ktoś jest.
Naprawdę?
Kryxos, odwróć się.
O, ale cię załatwili. Jak zrobiłeś go V G Z na cacy.
Gdzie się?
Ej, panowie, podpowiem wam, bo ta podłoga na wyjściu jest zbyt brudna, co?
Zytter, czy ty go zgubiłeś?
A co, tego nie zabiłeś?
Gdzie jesteśmy?
No nie.
Jesteśmy gdzieś tu, tak, w tym
Boż.
Tu
Patrz, traci H
pomieszczeniu.
jest.
P, traci H P, zaraz idzie.
No. Jesteśmy bardzo blisko, gdzieś tutaj, wszyscy tu stoimy.
Twenty seconds remaining.
Granatem go, granatem go!
No. O, patrzcie, jak tam się na nim znęcają. No. Patrzcie, jak się oni znęcają, biedny V G Z.
Nie wiem, V G Z ich robi.
No.
Dobra, chodź tu no.
Bladi, ruszaj się dalej, uciekaj od nich.
Seven, six, five, four,
No nie, <laughs> ja.
No Jezus
three,
Oni nie wiedzą, co robią.
Maria, no.
Wihi!
Uuu, władza!
No przecież to jest bez sensu.
No nie.
Elo.
Byliśmy okruszkami gazet, jak mogliście tego nie domyśleć się? No, ja cię
Przecież to było takie
O,
kręcę.
proste.
o, kto szuka?
Dobra, gdzie by tutaj się
Du, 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 du.
Wystarczyło myśleć jak gazeta.
schować teraz?
Ej, Bladi!
No.
Thirty seconds remaining.
Kto ze mną szuka, zytter?
Uuu, dobre,
Co?
Tak.
poczekaj, nie ruszaj się.
Kto szuka ze mną?
O.
Ja z tą szukam.
Nie, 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 to nie ja.
Ale chodźcie tu, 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 tu.
O, shuter znowu?
Czekaj, nie ruszaj się.
Znowu my.
Jak to się tutaj robi?
Twenty
Ja nie mogę.
Po czym się frizuje?
seconds remaining.
Znowu najlepsza ekipa.
Do prawej myszki.
A. <laughs>
Dobra, cicho teraz.
Macie
<laughs> Teraz cisza.
Dobra, Sani, włączamy myślenie. Myślmy jak gałgany.
Dobra, podpowiem wam, jesteśmy w środku pomieszczenia tego.
Seven, six, five, four,
O, pomieszczenia. A czyli są na zewnątrz, a jestem w
No.
two, one.
małym domku. Brazi i chodzi.
Tak, dokładnie to jest.
Tak, tak.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, jesteśmy tutaj.
Tak jest.
<laughs> A, żartowaliśmy, nie ma nas tutaj.
Ała, nie bij, nie bij, ała!
<laughs> Ała, ała, nie bij.
Sanitariusz, to już było.
No. No niestety w domku nas nie ma. No, przykro mi. Rozczarowanie to się nazywa. Rozczarowanko.
O,
Możemy być wszędzie praktycznie. Wszędzie i nigdzie.
Wszędzie, ale w domu najlepiej, jak to się mówi.
No, dokładnie. W domu najlepiej, jak to się mówi. Możemy być wszędzie, ale w domu najlepiej.
A, i to jest, to jest naprawdę, to jest najlepsza kryjówka, jaka może być.
gdzieś tu jest.
<laughs>
Hmm.
Mm.
Gdzie moś możemy być? Gdzie się ukryliśmy? No.
Szukajcie, a znajdziecie.
Hmm.
Jesteśmy naprawdę tak sekretnie ukryci,
Bardzo dziwne. O, dobra, no nieważne.
Nigdy nas nie znajdziecie, jak to się mówi.
że to się... Dokładnie, nigdy nas nie znajdziecie. Tak się poukrywaliśmy dobrze.
W moim wagonie nikt nie śpi.
No. Gdzie możemy być?
No, szukajcie dobrze.
Gdzie mogli ukryć się W G Z, Kryxos?
Hmm. Ciekawe.
<laughs>
Gdzie możemy być?
Gdzie możemy być?
Sanitariusz, pozwól tu na chwilę.
Tak, tak.
Nikogo tutaj nie ma.
Sanitariusz, pozwól tu na chwilę.
Nine,
Mam tu
Nie wiem,
Nie,
coś podejrzanego.
nie wiem o co mówisz.
seven, six,
Nie wiem, nie wiem o co chodzi.
nie wiem, o co wam chodzi.
five, four, three,
Ja tu nie widzę absolutnie
Ale nie bij, co ty
one.
nic
robisz?
O nie, teraz zmiana.
podejrzanego. Szybko!
O nie, uciekający kamień!
Szybko ucieczka!
Ale mnie zabili! A było tak dobrze.
Nie szalaj! Stop! Nie szalaj, poddaję się.
O nie, uciekające gazety! Czy papier, czy co to jest?
Co to kurde było?
Tak, papier do wycierania
Poddaję się!
O nie!
pupy.
Uciekło mi wesz... O nie! Gdzie to jest?
<laughs>
Schowało się w mojej dupie!
<laughs> O nie!
Wyłaź z mojej dupy!
<laughs> No nie!
To boli!
Ale ostro.
Hmm.
Bladi może być? <laughs>
No powiem ci, że tak misternie się ukryłeś. Shuter, ale jesteś bardzo blisko, gorąco wręcz. Gdzieś tutaj jest papier toaletowy, który się bardzo blisko.
Są te, są te krzaki, które mogły faktycznie coś działać.
Nie, teraz się trochę oddalasz, dalej jest już. Nie, o, bardziej w tu jest blisko, no. No.
No nie!
Nice.
Tutaj shuter. Nie, nie, znowu się oddalasz
Eee,
Help the
za daleko. Gdzieś tu bliżej, właśnie. Szukaj papieru toaletowego.
gdzieś na ziemi.
Gdzieś może być.
No gdzieś tu jest, gdzieś tu jest.
Papier toaletowy.
No gdzie? Co robi papier toaletowy zazwyczaj? Jak się zachowuje?
No właśnie.
Musisz się zastanowić, jak się zachowuje typowy
Mmm.
Jeśli
papier
Podciera dupę.
i ucieka.
toaletowy. No.
No ciekawe.
Ej, on, on nie widział wtedy. Co?
No, gdzieś tutaj jest.
Ja myślałem, że on zauważył, no to stwierdziłem, że o.
Nie, nikt nie widział, a powiem ci, że teraz jesteś tak ukryty.
Ja podpowiem, że cały czas jestem w środku.
V G Z.
<laughs> Bladi, żeś trochę zdradził
O!
A,
V G Z.
<laughs> A no tak, zapomniałem, że jestem
Przeznał.
tak.
kamerą, która lata. No tak.
Jak mnie wydał, ha.
O, jest.
Ojeju, zapomniałem.
Bladi, jak mogłeś? Zepsułeś.
Myślałem, chodź. On tam, oni poszli do niego zapewne, no.
Oj. Czekaj, zróbmy to.
<laughs> Dobra, zróbmy to.
No nie!
Ucieka, to jest wózek, laweta.
<laughs> O kurde. O nie, jest zbyt przebiegły, nie macie
Ten
Oj.
z nim szans.
wózek? <laughs>
Czy zytter gra z wami?
Helena!
Kill wózek!
Przekonajmy się.
Piu, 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 piu!
Dobra, osłaniamy go kamerami, szybko!
Zostawcie go.
Piu, piu!
Szybko.
Osłaniamy go kamerami!
Piu, piu, piu!
Nie.
O nie, i tak oto kończy się
Nie! O.
Siła piu, piu wygrała.
rozgrywka.
I wydaje mi się, że tym dobrym akcentem będzie dobrze zakończyć dzisiejszy emocjonujący odcinek z Prop and Seek. Elo!
Elo.
Siemaneczko.
Elo, elo.